Historia z siłki, tak jest, guys. Byłem sobie ostatnio na siłowni. Ostatnio, jak zawsze po prostu byłem na siłowni, ale nic się dłuższego nie... Przez dłuższy czas nic się takiego śmiesznego nie działo, aż do pewnego momentu. Do ostatniej chwili. Ćwiczyłem sobie klatę, co nie? I miałem plan taki, że trzeba wreszcie przejść na wyższy ciężar, no nie? No to tam sobie robiłem klatę 65 kg, aktualnie już robię klatę 65 kg. I myślę sobie, dobra, zrobię tę serię i potem daję sobie 70 i lecę na nowy rekord. Więc sobie zrobiłem 65 kg, tam 5 powtórzeń i wstałem i na chwilę odszedłem, żeby sobie przemyć, czy przemyć, wytrzeć sobie twarz, bo tam są ręczniczki, można sobie wziąć po prostu i sobie otrzeć twarz z potu, więc tak zrobiłem. No i sobie po prostu potem biorę, co nie? Kładę się z powrotem i mówię, dobra, zrobię sobie jeszcze jedną jednak. Jednak sobie jeszcze jedną zrobię, także kładę się z powrotem i biorę. I leci, no i nagle takie, o kurwa, jak to zajebiście leci. Takie, jakie to lekkie jest takie nagle, co ja kurde, nagle takiego powera dostałem czy coś, no nie? I tak sobie biorę, pyk, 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 takie kurwa, bez zmęczenia, co jest? No nie, to mówię, ty, no to jak mi tak nagle 65 nagle łatwo wlatuje, nie wiem, może jakoś mięśnie mi się nagle roztegowały czy coś, to nie mam pojęcia. To pierdzielę ten 70 kilo, biorę od razu na 75 na przykład. Wstaję już taki zadowolony, co nie? Patrzę, a to kurwa 30 kilo jest tylko, a czy 40 kilo jest tylko. Ja takie, co jest kurwa? Jak to jest możliwe, co nie? Takie, jak to jest możliwe? I okazało się, bo teraz taki szybkie backstory jeszcze, że obok mnie była druga ławeczka, co nie? Była druga ławeczka, ale tam nikt nie ćwiczył jeszcze. Okazało, jak wróciłem i ja nagle z takiego mindfucka już złapałem, że co się dzieje, to spojrzałem na tę ławeczkę i tam już ktoś ćwiczył nagle. I się pytam gościa, ej ziomek, brałeś coś z tej mojej tej ławki? Mówi, a sorry, bo ja myślałem, że cię nie ćwiczysz. Ta, wziąłem ze 20 kilo, nie? Czyli w tym momencie, kiedy sobie poszedłem wytrzeć twarz, ziomek podszedł, zajebał mi 20 kilo ze sztangi i se ćwiczył, a ja nieświadomie potem się kładę i myślę sobie, o kurwa, nagle jestem silny, a tu okazuje się, że po prostu 20 kilo mi zajebał, nie? <laughs> Także no niestety, <laughs> jednak nie byłem taki silny. <laughs> Także taka szybciutka historia to była siłowni u mnie. Ale i tak niedługo 70 kilo raczej przebiję, także myślę, że w poniedziałek już to zrobię na easy. Gdyby tak z brzuchem się dało, no bez kitu to by było super. Where żygi w historii? Otóż dzisiaj nie było, dzisiaj, teraz nie było żygów, ale może kiedyś będą, nie wiadomo. No ale 20 kilo straciłeś, to ej, jakby nie patrzeć, to tak, straciłem 20 kilo, dosłownie w parę minut. Czy masz mocne jebnięcie w łapie? Nie wiem, może? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.